No i moi drodzy, stało się. Stalker dwa, czyli jedna z najbardziej wyczekiwanych produkcji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ponownie została opóźniona i to już chyba piąty raz. W sieci pojawiło się niemałe zamieszanie mówiące o tym, że Grand Theft Auto sześć ma zaliczyć opóźnienie przez strajk aktorów w branży gier. Wspomnę także szybko o testach alfa bardzo obiecującej strzelanki Delta Force Hawk Ops. Dodatkowo C D Projekt będzie dążyć do udostępnienia większej ilości gier na konsoli Nintendo, a także przedstawię wam nowy gameplay ze Star Wars Outlaws, który w pełni skupia się na lataniu po kosmosie. Subskrybujcie kanał i pamiętajcie, żeby wbić na naszego lootboxowego Instagrama. Zaczynamy! Tak jak na wstępie niestety powiedziałem, Stalker dwa Heart of Chernobyl niestety nie ukaże się piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po licznych przełożeniach tytułu w końcu gracze liczyli, że piątego września właśnie będzie tą datą, którą G S C Game World wykorzysta jako wielką premierę, no ale niestety się troszeczkę przeliczyliśmy. Oficjalny komunikat na temat opóźnienia pojawił się na Discordzie, gdzie deweloperzy poinformowali, iż potrzebują po prostu więcej czasu, czyli gadka klasyczna, jak to zawsze bywa w przypadku Stalkera. Nie zmienia to jednak faktu, że G S C Game World w jeszcze inny sposób postanowił poinformować graczy o obsuwie, wypuszczając na oficjalny kanał trailer, który nazwany został Really Again. Nic by w tym materiale nie było dziwnego, gdyby nie fakt, że została tutaj zaburzona niejako czwarta ściana. Dokładnie mówiąc, przez krótkofalówkę możemy usłyszeć, że do dwudziestego listopada niestety, ale zona będzie zamknięta, czyli do czasu zakończenia działań straży.
The zone will remain out of bounds until November twentieth, pending the completion of the ward's official affairs.
Najzabawniejszy natomiast w tym wypadku jest komentarz naszej postaci, ponieważ on sam nie dowierza w to, co usłyszał i jest z tego powodu zdenerwowany.
You gotta be kidding me. Really? Again?
Oczywiście wspomnianą strażą jest w tym wypadku G S C Game World, który zwraca się właśnie niejako do graczy. W taki oto sposób Stalker dwa Serce Czarnobylu zadebiutuje już dwudziestego listopada na komputerach, a także na Xboxach Series X S. Twórcy zapowiedzieli także Deep Dive, w ramach którego szczegółowo omówią Stalker dwa Heart of Chernobyl, a pierwszy materiał ma zostać opublikowany już dwunastego sierpnia we współpracy z marką Xbox. Prawdę mówiąc, z tego co możemy przeczytać w sieci i z tego co możemy przeczytać z oficjalnego komunikatu, no to gra jest praktycznie gotowa, a twórcy poprawiają jedynie jakieś małe anomalie. Oznacza to, że będą chwalić się naprawdę śmiało nowymi ujęciami z tytułu, bądź będą prezentować jakieś różne lokacje, bądź pokazy rozgrywki. Pozostaje nam czekać. dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wybuchł kolejny strajk przez aktorów zrzeszonych przez S A G AFTRA. Tym razem natomiast nie dotyczy to branży filmowej, a co ciekawe branży gier, przez co wiele tytułów, które są obecnie w trakcie prac, mogą zostać wstrzymane. Co prawda S A G AFTRA potwierdziła, że udało się dojść do porozumienia już w wielu kwestiach, lecz temat sztucznej inteligencji ponownie powrócił i stał się punktem zapalnym, przez który strony po prostu nie wypracowały żadnego kompromisu i przez to wybuchł kolejny strajk. Audrey Colling, czyli rzeczniczka producentów gier wideo, napisała: Jesteśmy rozczarowani, że związek postanowił odstąpić od negocjacji, gdy jesteśmy tak blisko porozumienia i nadal jesteśmy gotowi wznowić rozmowy. Znaleźliśmy już wspólny grunt w dwudziestu czterech z dwudziestu pięciu propozycji, w tym historycznych podwyżek płac i dodatkowych przepisów dotyczących bezpieczeństwa. Nasza oferta jest bezpośrednią odpowiedzią na obawy S A G-AFTRA i rozszerza znaczącą ochronę sztucznej inteligencji, która obejmuje wymóg zgody i uczciwego wynagrodzenia dla wszystkich wykonawców pracujących na podstawie I M A. Warunki te należą do najsolidniejszych w branży rozrywkowej. Strajk, który wybuchł dzisiaj rano, może wpłynąć na naprawdę wiele nowych projektów, które obecnie powstają i świetnie się rozwijają, i stąd pojawiła się obawa na temat Grand Theft Auto sześć, czyli tytułu, który jest chyba najbardziej wyczekiwaną grą obecnie. Czy Rockstar Games z dnia na dzień po prostu rzuci to, nad czym pracowali i również dołączył do strajku? Według informacji Grand Theft Auto sześć może zaliczyć obsuwę, ponieważ w przypadku tytułu Gwiazd Rocka każdy dzień się liczy i każdy dzień ma znaczenie. Tyle, że według różnych informacji, jakie możemy znaleźć w sieci, produkcja Gwiazd Rocka jest obecnie bezpieczna. Videotech U K na swoim Twitterze informuje graczy na temat sytuacji z Grand Theft Auto sześć i z całą sytuacją S A G-AFTRą. Jak możemy przeczytać, dziennikarze usunęli wzmianki potwierdzające, że G T A sześć jest częścią strajku. Dodatkowo warunki strajku dotyczą tylko gier, których produkcja rozpoczęła się pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a także Take-Two zostało dotknięte, ale zakres, na jaki zostało właśnie dotknięte, po prostu jest nieznany. Miejmy nadzieję, że z Grand Theft Auto sześć wszystko będzie dobrze, ponieważ pamiętajmy, że strajk wybuchł dzisiaj i naprawdę wiele może się jeszcze zmienić. Na szybko w tym miejscu wspomnę o bardzo dobrze zapowiadającej się strzelance Delta Force Hawk Ops, która już szóstego sierpnia rusza z kolejną fazą testów. Jeśli jesteście zainteresowani tytułem i materiały, które mogliście oglądać w sieci, was zainteresowały, no to już od drugiego sierpnia na oficjalnej karcie Steam pojawi się możliwość poproszenia o dostęp i należy w tym miejscu pamiętać, że liczba uczestników będzie ograniczona. Dodatkowo możecie zarejestrować się poprzez wypełnienie ankiety na oficjalnej stronie Delta Force i jeśli macie farta, no to dostaniecie informację zwrotną piątego sierpnia, że dostaliście się do testu. Czas powiedzieć teraz co nieco o C D Projekcie, który chce troszeczkę więcej gierek ze swojej biblioteki przenieść na konsolę Nintendo. Jak wiadomo, na Switchu obecnie znajduje się Wiedźmin trzy wraz ze wszystkimi dodatkami, a pierwsza zapowiedź, jaka pojawiła się w sieci, była dla graczy naprawdę bardzo dużym zaskoczeniem. Mimo tego, że teraz już jest całkiem ok, to cztery lata temu, kiedy Wiesiek pojawił się pierwszy raz na konsoli Nintendo, cierpiała mocno grafika, która wynikała po prostu z ograniczeń konsoli, czy po prostu pojawiały się spadki klatek również w trakcie cutscenek. Teraz natomiast jest już ok i wygląda na to, że studio C D Projekt Red planuje w przyszłości przenosić kolejne gry na sprzęt od Japończyków. C D Projekt Red nie informuje graczy o tym wprost, a żeby się o tym dowiedzieć, musimy wejść w oferty pracy na ich stronie, gdzie możemy znaleźć ogłoszenie na stanowisko starszego analityka kontroli jakości, w którym wspomniana jest znajomość standardów jakości gier dla różnych platform. Zostali wymienieni tam tacy producenci jak Sony, Microsoft, Apple, no i już wcześniej wspomniany przeze mnie Nintendo. Od osoby, która będzie chciała pracować na tym stanowisku, wymagana jest także umiejętność koordynowania pracy testerów jakości z zewnętrznych firm, tworzenie planów testowych oraz tworzenie analiz i raportów z testów, które pomagają uniknąć sytuacji mogących prowadzić do zakłócenia procesu kontroli. No i jeśli macie Nintendo Switcha i cieszycie się, że będziecie mogli zagrać chociażby w Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no to nie od razu ostudzę wasz zapał, ponieważ nie wydaje mi się, Że po tych wszystkich problemach z optymalizacją gry na takie konsole jak PlayStation cztery czy Xbox One, Redzi pchaliby się w Switcha, który no jest słabszą konsolą, więc albo w tym miejscu myślą już o przyszłych konsolach Nintendo Switch, bądź po prostu myślą o jakiejś Wiedźminie jeden czy dwa, aby gracze, którzy nie doświadczyli wcześniej Wiedźmina, mogli pograć właśnie na Switchu. Dajcie znać, co uważacie. Na kanale I G N pojawił się dziesięciominutowy materiał przedstawiający nam kosmos w Star Wars Outlaws. Pojawił się on dlatego, że w sieci możemy znaleźć naprawdę duże obawy, iż kosmos widoczny w Star Warsowej produkcji koniec końców będzie dokładnie tym samym, co przedstawiła nam Bethesda w Starfieldzie. Mowa tutaj o ciągłych cutscenkach, tych samych teksturach jakichś różnych opuszczonych statków pojawiających się co jakiś czas i tak dalej, i tak dalej. Ubisoft natomiast chciał pokazać, że wcale tak nie będzie, dlatego też Julian Gerighty, czyli dyrektor kreatywny, w rozmowie z redakcją I G N zapowiedział, że gracze będą mogli liczyć na pewne wyzwania w Star Wars Outlaws. Powiedział, że kosmos to jedna wielka eksploracja i naprawdę jest masa tajemnic do odkrycia. Będziemy mogli skanować różne rzeczy, aby podowiadywać się informacji na temat powiedzmy opuszczonych statków, pojawiły się także wydarzenia na żywo, bądź zdarzenia w żywej przestrzeni. Dodatkowo podczas naszych różnych eksploracji mamy spotkać Imperium, którzy będą mieli za zadanie sprawdzać statki przemytników lub wraki emitujące sygnały alarmowe, a te ostatecznie będą mogły okazywać się pułapkami i wpędzać protagonistę w kłopoty. W grze będą pojawiać się także liczne stacje kosmiczne, które będą różnić się od siebie solidnie, także o to nie mamy się co martwić, a każda z nich będzie tętnić życiem i będzie tam naprawdę dużo miejsc, które nas zainteresują, takie jak kantyna, będą ludzie, z którymi będziemy mogli porozmawiać i dadzą nam jakieś wyzwania, będą stoły do sabaka, czy ogólnie eksploracja. Mimo tej całej nagonki na Star Wars Outlaws wciąż czekam i jestem pewny, że kosmos, jak i ogólnie cała kosmiczna produkcja solidnie zawstydzi Starfielda. Dziękuję za oglądanie materiału, widzimy się w kolejnych odcinkach. Serwus!